Posłuchaj, Spulasi, poufny gips, tylko do ciebie. Potrzebuję pomocy. Chcą mi przybić tego Jaroszka z Fela. Co go tam przekupuj, człowieku. Śledzione mu tam rozjebali. W każdym razie on się wysprzęglił, że to ja, że mnie kojarzy. Mnie tam, człowieku, nie było. Teraz tak. Potrzebuję do niego dojścia, żeby go nastraszyć. Wiem, że ma swoje kontakty. Może by mu tam posłał klarowny komunikat. Tu wycofał zeznania. Mi się teraz widzi, myślisz, czwóraka wyłapać za to? Kurwa jego mać było? No przecież wiadome jest to, że ewidentnie chce się mścić. Jeśli da się ukręcić w tej sprawie łeb, to trzeba spróbować.
No, w takim razie chcę bardzo zgrzeszyć. Ach, w porządku, Spolasie. Już puszczam gryps, żeby tą parówę szybko namierzyć. Jak do niego dojdziemy, to go przekonamy. Bądź pewien.
Będę wdzięczny, będę dłużny. Odpłacam się, człowieku, w machorze, kawczanie, czajówie, co tam chcesz, przysługę oczywiście. Zresztą wiedziałem, gdzie podbić. Spóła sprawdzona od lat.
Co jest, Polasie? Odbije gryps. Ten mańkut wie, gdzie ta kurwa jest. Podobno na dole, na bucie, w tej 312, na tych ostatkach. Najpierw trzeba tą kurwę otruć, ale tak, żeby jeszcze dychała. I wtedy dać mu klarowny komunikat, że jeżeli gdzieś się skłamać, to kolejny raz się kurwa nie obudzi. I to info idzie prosto od ludzi.
Powiem ci, że ta sugestia jest w porządku, strutką, ale to, co macie skitrale ode mnie, to jest za mocne, on się przekręci. Myślę o tej suszonej rycynie, ona zdaje egzamin, tam dawka ma dosyć istotne znaczenie. Stąd też muszę do tego kata wysłać grypsa.
Przytrujemy tą kurwę tą rycyną i wtedy odechce mu się wszystkiego. Dojdzie do niego, że kłamstwo mu popłaca.
A nie no, to się zgadza, to przy odpowiednio kopsniętej dawce rycyny to się odechciewa wszystkiego. Masz słuszność, przytrujemy go. Będzie miała kurwa nauczki, że się nie oczernia ludzi pod tym dachem.